W dzisiejszym odcinku postanowiłem przedstawić Wam najbardziej przydatne i najbardziej bezużyteczne gadżety dla gracza, a tym wszystkim zaskoczę Picia, który nie ma pojęcia, co się święci.
Nie wiem, co zostało kupione, nie wiem, co mi zaproponuje, ale będę to oceniał na żywo. Wy też możecie oceniać w komentarzach. Zobaczmy, co chiński rynek jest w stanie zaproponować polskiemu graczowi.
Lecimy z pierwszym gadżetem. Wy zostawcie łapkę w górę koniecznie, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek. No i pierwszy gadżet to jest to.
Spinka do włosów?
To nie jest gadżet erotyczny, od razu zaznaczam.
<laughs> No właśnie ci powiem. A to nie jest do benisa? <laughs> Żeby ta penseta mityczna?
Do czego?
Penseta do benisa? <laughs> Matko czekaj.
Aha, aha, dobrze kminisz.
Czekaj, coś... To jest... No dobra, ale to jest do palce jak... Czekaj. A tak?
Aha.
I ja tymi to mogę sięgać po przekąski, żeby nie...
Dokładnie tak, ale to rozkminił bardzo dobrze.
Ale, czyli po prostu, żeby nie... Mam coś takiego, gram sobie i chcę wziąć chipsa, ale to mi ubrudzi klawiaturę, więc w tym momencie sięgam i...
Tak.
Wielki test narzędzia. Tu mam.
No i działa. No i elegancko. No i rączki są czyste.
A paluszki czyste! Dziwnie bym się czuł grając, bo to jednak trochę uciska i powiem ci tak.
Wiesz co, weź to, bo to wali trochę.
Oddawaj mój obiad. Ile to mogło kosztować? 2 złote?
Ze złotówkę?
No dobra, za złotówkę to można sobie takie coś sprawić. Porąbane, nie wpadłbym na to, ale ja mam tak, że ja biorę ręczniki papierowe, coś jem, wycieram i piszę dalej.
No mamy problem, mamy rozwiązanie, wszystko czego potrzebujemy.
Ocenka.
No.
Moja ocenka za pomysłowość 8 na 10 daję. Za pomysłowość, bo to jest tak głupie, że aż mądre.
O! <laughs> Aż mądre. Mamy pierwszą ósemeczkę, lecimy do drugiego gadżetu. Lecimy z drugim gadżetem, no i drugi gadżet wygląda następująco. Nie, nie jest to zwykły keycap z przewodem.
Ale właśnie, bo tak, to nie jest zwykły keycap z przewodem, no patrząc to jest po prostu, ale czemuś to służy.
Otwieraj.
Czekaj, ja wiem co to jest, to jest, okej, ja chyba czaję.
No.
To podpinamy do kompa i tym włączamy komputer.
Dokładnie tak.
O kurde.
Jeżeli mamy kompa na przykład na ścianie albo gdzieś pod biurkiem, nie chce nam się schylać, albo po prostu chcemy mieć kozacki gadżet do tego, żeby włączać nasz komputer, podpinamy te przewodziki do płyty głównej i zamiast standardowego włączania komputera możemy keycapem i switchem odpalać nasz PC.
Wyprowadzamy. Trzeba by tu podkleić chyba, bo później to nie chce stać.
No właśnie.
<laughs>
Masz jakieś problemy, o których chciałbyś nam powiedzieć?
No jest tu tak problem, że trzeba to dobrze, ten kabel, przewód by trzeba było dobrze wyprostować, lekko podkleić i ten, dlatego ja, ale ciekawe rozwiązanie, ja daję 6.
No najlepiej byłoby delikatnie podkleić.
6 moja ocena na ten gadżecik, jest ciekawie, ale za tą funkcjonalność, która wymaga jeszcze ingerencji zewnętrznej.
Szósteczkę, okej.
Ile takie główienko?
Nie mam pojęcia.
Okej, dobrze, dziękuję bardzo. To biorę.
Czas na gadżet numer 3 i uwaga, tutaj nie będziesz musiał zgadywać, o co chodzi, bo tutaj już mamy wszystko przedstawione, ale uważam, że jest to absolutny niezbędnik każdego na biurku.
Okej. Wiesz, widziałem reklamę tego na Instagramie. All in one czyścik do laptopa, do klawiatur na przykład.
Do klawiatur przede wszystkim.
Właśnie, no czekaj, mam tu klawiaturę. Nie jest to klawiatura, której ja na co dzień używam, bo jest to styl tutaj ze studia, więc nie jest ubrudzona aż tak, bo nikt jej nie używał ostatnio, ale trochę, o Jezu, ale mamy wysuwaną szczotkę.
Nie pogub.
No i to jest spoko, bo możemy sobie, widzisz, ten kurzyk, już się go pozbyłem.
Uwaga, żeby skutecznie wyczyścić klawiaturę, no to potrzebujemy zdjąć nasze keycapy, tak? No i teraz łapki bolą, jak robimy to ręcznie, więc nie ma problemu, ściągamy tylną osłonę.
Mhm. Ściągamy teraz tak, tylną osłonę i tam mamy dodatkowe... O, już wypadło coś. Mamy...
Keycap Care, atomizer, który możemy na przykład wlać jakiś detergent.
Okej, Okej, mamy dodatkowy... A, taki do prac takich dokładnych. To jest dobre, ja wiem, do czego to jest. Jak masz słuchawki na przykład douszne i one się mogą brudzić tam w środku, to możesz go wsadzić i pś, pś, pś.
Okej. A, to fajne.
Mamy jakieś miejsca takie, wiesz, że tutaj między klawiaturą, o, sobie chcę wyczyścić, to tu to mogę sobie przejechać, ale to też ma drugą część.
No i jeszcze cieńsza końcóweczka po prostu, zaostrzona.
O, jeszcze, ale to jest gumowe na przykład. Jeszcze cieńsze jest nakładka. <laughs> Matko jedyna.
<laughs> 50 gadżetów w jednym dosłownie.
Dokładnie, dokładnie.
No i faktycznie, słuchajcie, jeszcze tutaj mamy taką szmateczkę skórzaną, którą też pewnie coś tam byśmy mogli, o, na przykład do telefonu faktycznie spsikać ekran i detergentem naszym i faktycznie nasz telefon przetrzeć później.
Do telefonów. Trochę wykonanie średniej to mogłoby delikatnie być osadzone, żeby mimo wszystko aż tak się nie majtało. 7?
No siódemeczka myślę, że jest korzystna, zwłaszcza pod kątem ceny tego produktu.
Pragmatycznie. Kurde, myślałem, że będę tutaj jechał jak po łysej szkapie, a to na razie nawet przydatne te prezenty.
Czas na gadżet numer 4 i mówiłeś o przydatnych prezentach, no to teraz może troszeczkę mniej przydatny, a w każdym razie nie <laughs> dla wszystkich.
Okej.
Mamy gadżet gamingowy.
Ej, to też widziałem na Instagramie.
<laughs>
Okej.
Dobra, zobaczcie jego radość w tym momencie, jak on zobaczył, o co chodzi, że podświetlają nam się guziczki, <laughs> że on musi jak najszybciej je wciskać. <laughs> Ja chciałem powiedzieć, że to miał być gadżet totalnie nieprzydatny i totalnie bezużyteczny, tylko jaka taka zabawka. Ale on z tego coś czuję, że wyciągnie 10 na 10 ocenę.
Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego to jest ciekawe? Bo to jest trochę jak folia bąbelkowa.
Trochę tak.
Że po prostu wciskasz i jest to satysfakcjonujące na pewnym poziomie. Poza tym on ma różne mody. Monkey Player Mode.
Memorize, że na przykład musisz zapamiętywać, które się w ten.
Okej. No mamy tych trybów tutaj troszeczkę i faktycznie przede wszystkim to ma być taka zabawka, która działa na odstresowanie.
O!
Takie jest przynajmniej założenie tej zabawki. Ma zapewniać nam też rozrywkę, no i zabijać troszeczkę czas. Jak sami widzicie, jest bardzo w tym skuteczna.
Wydaje mi się, że też dla małych dzieciaków fajne, bo jest proste, a buduje jednak jakieś zapamiętywanie. Tandetnie wykonane, to trzeba przyznać, jest to, trzęsie się w łapach i to takie jest, o widzicie, to już jest rozszczelnione, nim w ogóle było coś z tym, o, widzisz, no. Niestety wykonanie jest słabe, ale pomysł dobry pewnie jest taki, jakbyśmy znaleźli jakiś oryginalniejszy, droższy, to pewnie byłby lepiej wykonany.
Zdecydowanie. No wspomniałeś o tym, że jest dla dzieci, faktycznie jest 3+, ale nie wiemy, jak wygląda kwestia certyfikatów i tak dalej, bezpieczeństwa wszystkich, więc raczej dla dzieci tego nie polecamy.
6 na 10. Jest to zaskakujące.
6? 6? Myślę, że z 9 co najmniej dasz, biorąc pod uwagę ten błysk w oczach, który zobaczyłeś.
Nie, no wykonanie. No bo błysk w oczach był, ale ja czuję, że z każdą godziną by spadał, a później już bym tyle to widział.
Czas na gadżet numer 5. Lecimy i uwaga, uwaga, wjeżdża na stół.
O, lubrykant.
Instagram?
<laughs> Gadaliśmy, że opada i już wie.
Nie, nic nie gadaliśmy.
Wygląda jak coś, co jest naprawdę lepiej nie dotykać. Ja wiem, do czego to służy, bo ja już kiedyś coś takiego widziałem. To jest taki żelek, glut do czyszczenia.
Dokładnie. To ma nam wyczyścić małe przestrzenie, na przykład klawiatury, na przykład przestrzenie w samochodzie.
I teraz... Właśnie. No i ja przyniosę kolejny raz.
No i zdecydowanie przypomina to faktycznie żel do włosów. Ja średnio pamiętam lata 90., Piciu na pewno je doskonale pamięta, bo to akurat jego młodość, więc no, takie żele do włosów były, nie wiem, czy pamiętasz.
Wiesz, były takie żele do włosów, chociaż no oczywiście nie w postaci gluta, ale tak to trochę wyglądało, ale była taka zabawka, kiedyś się wszyscy bawili takim właśnie glutem się go kupowało i nie wiadomo po co, ale się nim <laughs> bawiło i trzeba było zmienić jego przeznaczenie i teraz jego przeznaczeniem jest czyszczenie.
Ja widziałem też kilka nieudanych prób zastosowania takiego żelka do czyszczenia, więc trzeba być ostrożnym z tym, co się kupuje, żeby po prostu ten żelek między klawiaturą wam nie został. Najlepiej to sprawdzić na inny.
No dlatego ja nie wziąłem już Apexa Pro, <laughs> tylko tańszą klawiaturę, nie wiem czy zauważyłeś, bo jednak nie chciałem ryzykować. No nie jest to łatwe, tam...
Ja się martwię o tę klawiaturę trochę.
No i patrzcie, fajnie to wygląda, zajebiście. Uwaga, bo teraz jest
A nie, dostaje się tam.
Dostaje się, widzisz, jak głęboko to wlazło?
O!
Widzisz to?
Okej. No i teraz delikatnie, żeby tam po prostu fragmenty nie zostały, nie?
Jestem, wiesz, do pizzy. No tak, kurde, to zostanie i później będę miał takiego gluta w klawiaturze. Zostało...
No, już coś zostało?
O, nie, nie, dobrze, udało się. Gdzieś... O!
Dobra, jest nieźle. Faktycznie w przestrzeniach tutaj nic nie zostało. Nie ma żadnych fragmentów pozostałości.
Wszystko na glucie, ale pytanie, tego gluta można umyć i później znowu, czy on jest tak póki...
Wydaje mi się, że on jest wielorazowego użytku. Ładnie pachnie?
No i nawet nie pachnie tak najgorzej. A spróbuj, dobry?
Bo to chyba zjeść trzeba na końcu. Ciekawe, satysfakcjonujące, inne, ale jakoś niehigieniczne mi się to wydaje i takie, że nie wiem, czy chciałbym po tym rękami coś robić na klawiaturze, także wątpię, że to jest, ma dezynfekcyjne właściwości i 5.
No i chyba też mało użyteczne, mam wrażenie. W sensie, żeby się naczyścić, trzeba się naprawdę trochę napocić.
No, 5 na 10. Tak, to już łatwiej zdjąć keycapy i jazda. 5 na 10.
Czas na gadżet numer 6 i uwaga, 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 on już ląduje na naszym stole.
Okej.
Proszę bardzo. Od spodu jest folijka tylko, w razie czego uprzedzam.
To już... Okej. Jestem ciekaw jednej rzeczy, a mianowicie, czy to Logitech ten pomysł chmurki wziął skądś, czy to oni ten pomysł chmurki wzięli, jak zaczęli tą klawiaturę Logitecha.
This is a new age of play.
Bo jest to podpórka na nadgarstki i Logitech ma taki produkt, gdzie jest taka chmurka.
Wydaje mi się, że... Dokładnie.
Jeżeli sobie gram, to mogę położyć ręce, a tutaj na myszkę i powiem wam, że jeżeli chodzi o myszkę, to mówi się dużo o cieśni nadgarstka i akurat to może mieć nawet swoje zadanie spełniać dobrze. Boję się tylko, że ta ekoskóra trochę się będzie pocić, ten nadgarstek.
No pewnie tak, ale znowu znowu plusem ekoskóry jest to, że jeżeli faktycznie będzie nam się ta chmurka brudzić, to wystarczy ją wytrzeć, przetrzeć, zetrzeć ten brud i nie będzie absolutnie z tym problemu, żeby faktycznie było...
I trzyma się dobrze. No, jeżeli ktoś lubi podkładki, to ta jest dość bajerancka. Ja bym powiedział, że 6 na 10.
No 6 na 10 mnie satysfakcjonuje.
No i dobrze, to masz.
Szybki gadżet numer 7. Wspomniałeś o cieśni nadgarstka i o tym, żeby coś pod nadgarstek mieć, więc ja już ci delikatnie zaspoilerowałem ci delikatnie.
A kurde, zespoilerowałeś! Mogłeś powiedzieć, bo ja szczerze nie wiedziałbym, do czego coś takiego miałoby służyć, innego niż gumka do włosów.
Wiesz co, ja już miałem dosyć aluzji erotycznych po prostu, więc wiedziałem, co będziesz próbował powiedzieć.
A co tu się wkłada? <laughs> Dobrze. Wkłada się, rozumiem, to tu i taka poduszka jest po prostu zawsze przy tobie, tak?
<laughs> Dokładnie. Mamy podpórkę na nadgarstek, jeżeli chodzi o myszkę. Czy ten gadżet ma zastosowanie? No według mnie średnie, bo jak widzę teraz twoje ruchy ręką, to ta poduszka zostaje w miejscu, a ręka się rusza.
No nie, to jest w ogóle jakiś taki, nie wiem, ucieka ta poduszka, no bo z natury, jeżeli machasz, no to ona tu będzie chodzić i widzicie, już jest na boku.
To ucieka.
Bez sens, totalnie, 2 na 10, proszę mi to ten...
2 na 10 i to w maksie.
No, nie, przynajmniej nie śmierdzi.
Wjeżdża kolejny gadżecik. Tutaj już ci nie zaspoileruję, musisz sam wykminić.
Dobra, o, nakładka na penisa. Ojej, ale zapach. O, właśnie to jest to, o czym mówiłem.
Ale to nie jest do wąchania.
Dobra, czekaj, bo ja na razie tu mam odklejane tasiemki, więc to musi być stać, żeby się nie ślizgało. Okej, dobra, to zdejmę je nawet. I czekaj, bo... A co tam jest? Śrubka.
Śrubka.
Jedna śrubka dodana. Czekaj, bo to schodzi ciężko. Możemy to zaczepić nie tylko na biurku, ale możemy sobie przyczepić na przykład jak mamy jakąś ściankę czy coś.
Można, można. Chociaż powiem tobie, że głównym zamysłem jest faktycznie, żeby to się znajdowało na biurku.
Czekaj.
A może nawet nie na biurku, a pod nim.
No czekaj, to jest jakiś wieszaczek taki, tylko, no ale, bo widzę, że tu można coś włożyć i to wisi, tylko co?
Wieszaczek, dobrze, można tak powiedzieć.
Może na kable, żeby się nie plątały?
Gamingowe peryferia. Jakie są?
No są.
Myszka, klawiatura, słuchawki, podkładki, co jeszcze?
Tak. Mouse bungee, komputer. <laughs> No jak, to już nic nie ma. Pad!
Dokładnie!
Napady?
Napady, to ma być wieszak napady.
Jak to jest?
Przykręcamy to do biurka od spodu w ten sposób i tutaj wsadzamy triggery i na tych triggerach ma wisieć nasz pad.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? Triggery?
Sprawdzamy. Znaczy nie triggery, joysticki. Chwila prawdy. Czy to zadziała?
Ty no kurde! Faktycznie! Dobre, takie gówno mówię, ale będzie jechane. A tu nie, to jest spoko, jak sobie tak pod spodem w biureczku sobie przyczepisz to, żebyście widzieli i później go odkładam, tak? I on sobie wisi i tylko biorę. Wygląda średnio, ale i tak jak pod biurku przyczepisz, to w ogóle, pod biurkiem, to w ogóle tego nie widać.
Dokładnie.
9 na 10.
O, mamy dziewiąteczkę!
No kurde, mega, mega ciekawe, jak ktoś ma pada, zawsze się wala, bo te pady się walają.
Mhm.
Jedynie co, to jedyne ryzyko, jakie widzę, że po prostu masz to i wiesz, grasz, trzęsiesz i ci to może spaść i rozwalić.
No jest tak.
Aj, 8 przez to, bo teraz wynalazłem problem, a wiesz, to biurko się może trząść.
No i już nie wymyślaj, nie wymyślaj, bo...
8.
Następny gadżecik, tutaj zaskoczenia raczej nie będzie i zagadki również.
Okej, bo wszystko jest wyjaśnione na obrazku.
Dokładnie.
Okej, czyli to jest do telefonu.
No plastikowy, mocno plastikowy, mega tani, ale mega plastikowy.
Kurde, łapanie. No nie powie, no co ty, mega tani w życiu bym nie powiedział.
<laughs> Ja myślałem, że to jest kontroler jakiś na baterię albo coś, a to fizycznie dosłownie będzie nam klikać.
Czekaj, a to... Fizycznie, ale co to, czekaj, czekaj, no dobra.
W grach mobilnych możemy sobie kustomizować ten overlay, na którym klikamy, więc możemy...
A, i te miejsca daję tu?
Tak, dodatkowe triggery będziemy mieli i jeszcze kciuki wolne. Może to nie być zła sprawa.
Ty. No faktycznie działa. Chcę strzelić, to po prostu triggera używam i bang, no akurat mnie zabili, nie? Ale patrz.
No dobra, no ale mamy wolne kciuki, mamy dodatkowy przycisk na strzelanie.
Ale tym powinienem skakać, tak?
Tak, powinniśmy, tylko prawdopodobnie źle ustawiłem po prostu tą strefę, w której to wychwytuję.
Dobra, dobra. Dobra. Ale to działa, no wiesz co, no jest mega gówniane i uważam, że i tak na końcu drogi każdy by wolał używać palców, ale dlatego daję 4.
Tylko 4?
Aż 4.
Moi drodzy, czas na ostatni gadżet, ale ten absolutnie nie jest dla ciebie, ten jest dla operatora.
O kurde, to jest gamingowy gadżet, proszę, on zawsze narzeka, że... Wow! Czuję się, jakbym w Pekinie teraz. <laughs>
No dobra, może zapachy nie są najprzyjemniejsze, ale źle nie jest.
Nie, nie, szczerze? Zapachy są zwykłe. Powąchaj, wcale nie jest źle.
No,
Akurat tu się śmiałem. Pacmanowy ten kocyk jest jakościowo taki trochę, jest okej. Na takie...
jest okej, chociaż na grafikach wyglądał znacznie, znacznie lepiej. Przede wszystkim te barwy są tutaj mocno <laughs> wyblakłe.
No jest no i jest taki, że jak pod ten weźmiesz go, to nagle się robi taki bardzo średnio brzydki. Pachnie zaskakująco przyjemnie, ale już się tu kruszy.
Tak, od drugiej strony grafiki absolutnie nie mamy, czyli mamy tutaj print, ale tylko z jednej strony.
Tak. Może jak to wyprać, ale to się ten... Nie no, piątka, średnie ten...
Piątka, a operator jak ocenia?
On by się już położył. Słuchajcie, dajcie znać, jak wam się podoba ten gadżet, jak wam się podobają gadżety z dzisiejszego odcinka, co byście wzięli, a czego byście nie wzięli. Moim zdaniem było kilka zaskoczeń i ten do przekąsek to ukradł moje serce skalą pomysłu.
<laughs> Dajcie znać, czy chcecie kolejny taki odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić, a my się żegnamy. Cześć!